W tym momencie chcę Ci uświadomić mroczną prawdę na temat Twoich przyjaciół. Prawda jest taka, że większość osób, przyjaciół, nie jest taka dlatego, że rzeczywiście nią jest, a dlatego, że Ty się przy niej świetnie bawisz. Z Twoimi znajomymi zawsze robicie coś opartego na dopaminie. Alkohol, dopamina, muzyka, dopamina, taniec, dopamina, wspólne jedzenie, dopamina, nawet sport. Na pewno na siłowni masz jakieś gym bro, wydają się super. Jednak wasza znajomość po raz kolejny opiera się na robieniu czegoś, a nie na rozmawianiu razem. Wtedy łatwiej wam się dogadać, ponieważ macie wspólne zainteresowanie. Jeżeli mi nie wierzysz, zrób taki eksperyment. Spróbuj się spotkać ze swoimi znajomymi, z którymi zazwyczaj coś robisz. I tym razem niech tam nie będzie żadnych używek, gier, po prostu siądźcie i rozmawiajcie ze sobą. Tym bardziej zauważ, jak oni na to reagują. Nie chodzi o ciebie, a głównie o twoich znajomych, których ty powinieneś wyselekcjonować po tym odcinku. Będą mówili coś w stylu: idziemy jakieś piwko szczelić? Nie, nie idziecie. Nie jesteś tutaj dlatego, aby się napić, tylko żeby właśnie ze mną porozmawiać. Dlatego zaufaj mi, jeżeli się naprawdę postarasz w takim wieku, jeżeli poświęcisz wszystko na rzecz rozwoju, to w wieku 30 lat to ty będziesz mógł się bawić, a te osoby będą spłukane. Ucz się, wykorzystuj to i czerp z tego radość. Na razie.